I won't suffer, be broken, get tired, wasted, surrender to nothing. I'll give up what I.
Witam wszystkich, nagrywamy już trzeci odcinek z serii Zagrajmy w Don't Starve. No i zaczniemy czwarty dzień, prawda, Lucjanie?
Oczywiście.
Dobrze.
Atakujemy.
Gra się ładuje, wczytuje. Okej. Zauważyliśmy tutaj z Lucjanem, że tutaj jest coś takiego. Koło dziury.
Podejrzanie wyglądające miejsce.
Tak. Mamy mało życia, więc... O, ho, ho, tu jeszcze te biegają. Hop do dziury. I teraz nas wczytało, no...
A troszkę bliżej.
Troszkę bliżej, dobrze. Ile mamy patyków? 12 i mamy dwie trawy tylko. Straszne rzeczy.
Polujemy trawę?
Tak. Dokładnie. Czy my możemy zrobić pochodnie? Możemy zrobić, ale już mamy jedną. Weźmiemy sobie jagody. Jagody zawsze spoko. O, widziałeś, jak drzewo się wychyliło z nienacka?
Oczywiście.
Mamy ile złota?
7?
7? O, tu ktoś ognisko rozbijał, to chyba my.
No chyba.
Hop, siup, jagody wydziób.
Dobra, dobra, odkrywaj te nieznane tereny.
Mamy trawę, jest, jesteśmy uratowani. I patrz, możemy tu się zapisać? I tu jesteśmy nieśmiertelni, już jest koniec.
O,
Ale tu trawy nie ma za dużo, wiesz?
bo jeszcze dalej nie przyszedłeś. Masz jakąś pułapkę? Czy zamierzasz zrobić dopiero?
Jeszcze nie mam. No ale to nie jest jednak to, o co mi chodziło. Ale idzie tu jakaś droga, więc może nie będzie aż tak źle. I'm so hungry.
No co ty?
To teraz zapolujemy. A tu nie ma żadnego królika. No to spoko.
Skakały niedawno. Jest, jest.
Tu jest jeden, jest. To trzeba się... Ojej, za mało trawy. To nic, wiesz, trzeba się udać dalej. Jest trawa! Jest więcej królików, czyli nie jest aż tak źle. Rozstawimy sobie pułapkę gdzieś tu. I teraz patrz na rozkminę. I chuj.
<laughs> Jeszcze raz?
Jeszcze raz.
Zaś go tak od tyłu.
<laughs> Tam po prawo był jeszcze jeden gdzieś.
Po prawo był? No teraz stawimy zaraz te pułapki.
Gdzieś tu sobie latał. Jest.
Jest. Mamy mało tego. Głodu. Znaczy dużo głodu, mało głodu.
Dużo głodu.
Duży głód, mały głód. Ale ta pustynia się jednak lepiej rozciąga, niż mi się wydawało, bo ona tu idzie, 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 idzie. Będzie dużo jedzenia, jednak nie umrzemy z głodu.
I dużo trawy.
Tak. Ile mamy trawy? 8. Dobra, to starczy na kolejne pułapki. <laughs> Myślę, żeby tu rozbić naszą bazę, nasz kemp. Tylko mało życia mamy. Trzeba pająkusy dopaść, tam są. Ale najpierw głód jest najważniejszy.
To no, właśnie. Bo nie dojdziesz do pająkusów.
Oczywiście. No już możemy sobie kolejne dwie pułapki zrobić. On nie może więcej stafu nieść. Czyli jesteśmy uratowani, uratowani.
Ups.
Ups. No nic, to się wszystko da, to się wszystko wyklepie. Tu są drzewa. Rozpalimy ognisko i będziemy mieć nadzieję, że się nie skopci. Ojojoj, trochę za blisko koło tego drzewa. Ale dobra. Możemy sobie jagódki podsmażyć.
No to najwyżej węgiel sobie zgarniesz, jak się swajczy.
Dobrze. Jagódki mamy, zjemy sobie jagódki. Trochę nam dały dużo.
Zająca. Czy tam królika, nie wiem, co to było.
Zające mamy właśnie, króliki. No i smażymy mięcho. Mięcho!
Mięcha.
Mięcho! Zobacz, jakie ma napchane policzki, jaki zadowolony.
No. Takie pycy, pycy, pycy.
No skoro tu są zające, to ja proponuję rozbić tutaj nasz pierwszy obóz. Stawiamy sobie takie ten do wynalezienia nowych rzeczy. Postawimy je sobie gdzieś jak tu. I pierwszą rzeczą, którą chciałbym zrobić z tego, to by był plecak. Potrzebujemy 4 traw do tego.
No to już się zbliżają trawy.
Raz, dwa, trzy, cztery. W sam raz.
O!
Idealnie.
Prawo masz piątą jeszcze. Na potem. No to jeszcze szóste.
A patyków mamy wystarczająco. Bardzo dobrze. O, tu są pszczoły. Potem będziemy ciekawe rzeczy robić z pszczołami. Ale jeszcze kwiatki bym chciał sobie...
<laughs>
A nie, już mamy ten kapelusz śmieszny. Tylko czemu nam spada cały czas ten? Pewnie dlatego, że jest noc. Ale dobra, weźmiemy sobie więcej kwiatków.
No pewnie tak.
Jak je zjemy, to się nam trochę zdrowie przywróci.
Od jedzenia ziół?
Od jedzenia ziół.
Teraz tak. Mamy 6 złota, więc byśmy mogli zaraz tą następną machinę jebnąć, jebutnąć, ale potrzebujemy dużo drewna i kamienia trochę. Więc... Ojojoj. Więc skosimy sobie drewno, drewno, drzewo.
Dobra. Top, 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 top.
Jep, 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 jep. Jest! Szyszunie sobie wrzucimy na ten, na ruszt. I proponuję jeszcze ogrodzić tą naszą tą. Ojej.
Coś się zepsuło.
I zrobiłem źle teraz.
No.
Zrobiłem kilof. Ale trudno. Będzie na potem. Ogrodzimy tą naszą bazę, żeby nam tam żadne... O, te szyszunie są za blisko. A co to teraz jest? <laughs> Gdzie jest pochodnia? Dobra. <laughs> Już myślałem, że jest koniec. Gdzie? Gdzie? Zaraz, zaraz, gdzie jest ognisko?
Nie wiem, nie widzę go. Troszkę.
Co tu się stało teraz? Dobrze, że mamy te itemy i pochodnie. Axel rozkminił.
<laughs>
Była lipa przecież. No ale jak ognisko tak zgasło, tak puf!
No bo się drzewo skończyło mu.
No ale to nie gaśnie tak ognisko, to powinno być takie jeszcze...
Może nie zauważyłeś, jak było takie jeszcze.
Ach, możliwe.
Jaki byłeś zajęty szyszuniami.
Zrobimy sobie, zobacz, zobacz. Teraz tutaj nam wyskakują żarówki.
No.
I możemy sobie wykopać, wziąć łopatę.
I nic. I nie będziesz się potykał.
I nie będę się potykał o pnie. Dobra. Zrobimy sobie jeszcze, to zobacz, co tutaj można zrobić. Zrobimy sobie deski. Trzy deski. To na razie zostawimy tu. Jedna deska, dwie deski, trzy deski. I możemy sobie zbudować skrzynię. I w skrzyni możemy sobie trzymać itemy. Włócznie mamy jakąś. Popiół na razie nam jest zbędny. To jest na razie zbędne.
Całą noc przerzucałeś do skrzyni.
Weźmiemy sobie wszystko, co tylko można. Schowamy sobie kilof też. I może te tutaj nie, bo nie mamy trawy cały czas, a plecak by trzeba je butnąć, bo to jest najważniejsza rzecz. Zobacz, jaki owłosiony, kto to jest?
Ojojojoj.
To dziadek Mróz. <laughs>
Co, zima się zbliża?
Tak, on zapuścił teraz taką brodę na ogrzewanie.
Żeby było mu cieplej, żeby nie musiał cały czas siedzieć w skrzyni.
Ale zobacz, nasze pułapki tutaj są nastawione i co?
Bo może na co te króliki nie pełzają?
Pełzu, pełzu. U góry jest jeszcze jedno, to by ją można przenieść. On jest bardzo głodny, a nie ma nic do jedzenia.
Marchewę masz tylko.
O, marchewę mogłem usmażyć sobie zawczasu.
Zgnije?
No, po jakimś czasie zgnije, ale dobiegniemy chyba do ogniska w tym czasie. Plecak, już możemy je butnąć, plecak. Ja bym się udał jednak na te pająkusy teraz.
No to może najpierw to sobie usmaż. Czy już
Najpierw sobie usmażę i zrobię sobie plecak.
z plecakiem na pająkusy?
Z pleca... No zobacz, i popiół został po tym i nic więcej.
No mówiłam, bo samo drzewo ci zostało i się drzewo spaliło.
Przecież to tak nie po Bożemu, jak to tak można? I co ja mam teraz zrobić? Tam gdzieś były kamienie, no to po kamienie jeszcze trzeba iść. Trzeba iść! Czy my mamy jakąś zbroję płytową? Nie, bardzo dobrze. Potrzebujemy ile? Dwie liny. Liny nie wynaleźli jeszcze. I zobaczcie, jaką zbroję kozacką będziemy mieć. Płytową. Liny. Jeszcze liny. I teraz możemy sobie... Jest. Możemy sobie zrobić zbroję. Z drewna i z liny. <laughs>
No bogato.
Na bogato, tak. Tu się nie ma co śmiać. Ale zaraz się dzień kończy, to musimy zadylać.
Jak zaraz?
No zobacz, już pół dnia jest. I nie usmażyłem niczego, bo nie mam ogniska.
Miałeś do pszczół jeszcze zajrzeć.
Ale tu jest duże ognisko. Zaraz zajrzymy do pszczół. Bo to musi być kamienne chyba, wiesz?
No chyba tak. Coś ci tutaj pełza.
Pełzu, pełzu?
No, pułapki nie masz tu żadnej.
Nie, tam też się zrobią pułapki, będzie dobrze. Teraz musimy tylko zajumać pająkusa. Pająkusy są na mapie gdzieś tu mniej więcej. To pełzu, pełzu do pająkusa. Tylko że pająkus nas nie pełzu, pełzu. Zobaczymy, jakie duże tam gniazda są. No malutkie. No to jeszcze jakoś ujdzie.
No to bezpiecznie w miarę.
Zobacz, jaki wojownik. I chodź, pająkusie, chodź.
Z dzirą na pająki.
Chodź, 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 chodź. Jeb, ojej.
O! Leć, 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 leć!
Ojej.
A?
Aż ty, aż ty.
Jaki wojownik, tak.
Co tam mu wypadło?
To jest mięso z tego, z dzika.
Z pająkusa. Z dzikiego pająkusa.
Tak.
A tam coś ci leży? Nie.
Tu były jeszcze pająkusy, jeszcze więcej, ale nie wiem, czy sobie poradzim. Chociaż ta zbroja jest bardzo dobra, wiesz? Ale gdzie ona jest? <laughs>
Nie wiem.
Tu.
Czemu się rozbiera?
<laughs> Bo ja nie przemyślałem tego posunięcia. Załóżmy sobie zbroję i... I ucieczka! <laughs> Dookoła drzewa. Nie pokonasz mnie, o chuj.
Pająkusy. O! Jeszcze raz.
I tego tutaj lejemy.
I po 3 razy wystarczy.
Tak, ale się nic nie zrobiło z tego, co ja chciałem, żeby się zrobiło.
No.
Nie jest dobrze, wiesz?
Teraz będzie ciemno.
Zaraz będzie ciemno, jedzenia nie ma, <laughs> jest jeszcze gorzej niż było. A tu lata kto? Motyl. Musimy się przedostać do tego, do skał, póki jeszcze w miarę jasno. Ale będziemy mogli sobie tu dużo orąbać. Tak, drewna mamy dostatecznie dużo, czyli tylko nam brakuje kamienia.
Daj kamienia.
Daj kamienia, Lucjanie.
O, masz tu jakiś.
A ja robiłem jeszcze jedną, tą, jeszcze jeden kilof. I gdzie on jest? Został w barze?
W skrzyni chyba.
Oj, oj, oj. Już możemy? Jeszcze nie. 12 to trzeba. Oho, ho, ho. Nie wiem, czy się wyrobimy. Mamy 6.
Spokojnie, tu po lewej masz blisko.
Tu po lewe mam.
Tu po lewej masz.
Dobrze. 9. 10, 11, jednego zabraknie. No, zajebiście. Nie, jest. Ale patrz na nasz głód. To jest już koniec. Śmierć na miejscu.
O!
Teraz szybko! Biegiem. Ale nie chce mi się tu rozbijać. Ja chcę się rozbić tam, gdzie rozplanowałem. Mam nadzieję... Oj.
No lec! Lec! Nie gap się, lec!
Jeszcze do pająkusów potem będziemy musieli się przejść, bo one mają takie ten... taką jakby wydzielinę z pająkusa. I wydzielina z pająkusa powoduje to, że można z niej zrobić jakby taką maść leczniczą, wiesz?
Przyda się.
Oj, żebyśmy nie zginęli do tego czasu. Ile mamy pajęczyn? 3?
No chyba tak.
Dobrze. Patrz, już są króliki.
O. Szybciej!
Spokojnie. Wszystko się da.
Co ci po tym, że masz mięcho w plecaku?
<laughs> Jak zginę, szczęsny.
No.
Muszę trafić do tego. Dobra, jesteśmy już. Szybko ognicho. Je! W ostatnim momencie.
Dawaj mięcho, dawaj mięcho! Dawaj mięcho!
Już daję, już. Najpierw jagody. I już jemy. I zadowoleni.
O.
I króliki. Trzeba niestety zabić, no.
Murder, murder!
Murder królika.
Murder, murder!
I smażymy. Om niom niom, om niom niom, om niom niom.
Jaki chomiczek pocieszny.
Dobra, mamy już trochę żywności, ale jednak nie jest jeszcze aż tak dobrze. No ale co wykombinuję w następnym odcinku, żeby nie umrzeć z głodu? To już zobaczycie.
W następnym odcinku.
W następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. No i pa pa, prawda, Lucjanie?
No papa.